Dziś, w czwartą niedzielę wielkanocną, zwaną Niedzielą Dobrego Pasterza, cała wspólnota Wyższego Seminarium Duchownego Diecezji Siedleckiej gromadzi się w Garwolinie. To tutaj dzisiaj jest serce naszej diecezji. To tutaj od rana rektor naszego seminarium, ksiądz doktor kanonik Piotr Paćkowski, głosi Słowo Boże oraz z klerykami spotyka się z wiernymi, by dzielić się świadectwem powołania, a zarazem wzywać do modlitwy o powołania. Po południu do tego grona dołączyła cała wspólnota seminaryjna, by najpierw o godzinie 17:30 modlić się liturgią godzin, nieszporami, a następnie wzięliśmy udział w uroczystej mszy świętej, której przewodniczył rektor naszego seminarium. Mszę świętą koncelebrowali księża moderatorzy, księża prefekci, ojcowie duchowni. W tej Eucharystii wzięli udział wszyscy klerycy naszego seminarium w liczbie 49. Pełnili również asystę w czasie tej Eucharystii. Chcemy dziś również otoczyć modlitwą tych wszystkich, którzy właśnie teraz zastanawiają się nad swoją dalszą drogą, którą być może jest kapłaństwo, czy też służba zakonna. Dlatego chcemy prosić o jak najliczniejsze i święte nowe powołania do kapłaństwa, do życia zakonnego.
Chcieliśmy się także z wami podzielić tym, co dzieje się w naszym seminarium. A dzieje się bardzo wiele.
W naszej drodze do kapłaństwa przygotowujemy się często w wielkim trudzie, ale ten trud pozwala nam przezwyciężyć modlitwa. I właśnie modlitwa jest najważniejsza w naszej formacji, w naszym wzrastaniu, w naszym dążeniu do Chrystusowego kapłaństwa. Bardzo ważnym też aspektem naszego życia seminaryjnego jest muzyka liturgiczna. Pozwala nam ona głębiej przeżywać naszą więź z Chrystusem, przybliża nas do Chrystusa i my też poprzez tę muzykę staramy się sami wzrastać, ale też kształtować innych. Kiedy uczestniczymy w liturgii, kiedy wykonujemy różnego rodzaju śpiew, nie robimy tego po to, aby komuś się przypodobać, czy może zdobyć jakąś sławę, ale robimy to po to, aby być bliżej Chrystusa.
Codziennie klerycy mają około 5 godzin wykładów. Są to m.in. wykłady z Pisma Świętego, wykłady z teologii dogmatycznej, teologii fundamentalnej, teologii pastoralnej. Są to wykłady także z psychologii, z pedagogiki, dydaktyki, a także wielu innych dyscyplin filozoficznych.
Chcemy dzisiaj podziękować Całej naszej diecezji, tutaj w Garwolinie, w imieniu całej wspólnoty seminaryjnej, na czele z księdzem rektorem, z księżmi moderatorami oraz wszystkimi braćmi klerykami podziękować tym wszystkim, którzy wspierają nas swoimi modlitwami, swoim cierpieniem, trudem. Pragniemy również podziękować za wszelkie ofiary materialne, jakie zawsze tak hojnie składacie na rzecz naszej duchowej uczelni. Jednocześnie chcemy zapewnić, że i my o Was pamiętamy w naszych codziennych modlitwach, modląc się za wszystkich naszych dobrodziejów. W sposób szczególny pragniemy podziękować pasterzowi tej wspólnoty parafialnej, księdzu prałatowi Ryszardowi Andruszczakowi, dziekanowi garwolińskiemu, za to, że przyjął nas z otwartym sercem, jak ojciec, który bierze pod swoją opiekę kleryków naszego seminarium. Dziękujemy za to dzisiejsze przyjęcie nas tutaj w Garwolinie, tak bardzo gościnne i życzliwe.
A jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się w naszym seminarium, jeżeli chcecie zobaczyć, jak bliżej wygląda życie każdego kleryka w poszczególnych miesiącach, dniach, serdecznie zapraszamy na naszego Facebooka. Tam publikujemy nie tylko zdjęcia, nie tylko relacje tekstowe, pisemne, ale także filmiki, między innymi z rozważaniami Ewangelii na każdą niedzielę, a także filmiki, które przybliżają życie seminarzystów, również nagrania z prób naszej scholi. Aby dostać się na naszego Facebooka, wystarczy w wyszukiwarce wpisać WSD Siedlce. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.